Jestem prezesem Fundacji Koocham, która od 2013 roku działa po to, aby prowadzić placówki terapeutyczne dla dzieci z niepełnosprawnością sprzężoną. W dniu dzisiejszym gościmy w Uniwerku wolontariuszy oraz pracowników Fundacji PFR. Od samego rana bardzo intensywnie i z ogromnym zapałem wspierają nasze starania i działania po to, aby naszym uniwerkowiczom było lepiej. Pomagają nam w sprzątaniu przestrzeni naszego ogrodu, w sprzątaniu piwnicy, w montowaniu mebli i dzięki temu wszyscy jesteśmy szczęśliwi i zadowoleni i za to bardzo serdecznie dziękujemy.
Znajdujemy się na sali rehabilitacyjnej, na której pracuje czwórka fizjoterapeutów. Mamy nadzieję, że kolejna dwójka do nas dołączy. Każde dziecko u nas jest inne, z każdym pracujemy inaczej, inną metodą, dostosowaną w zależności od jego niepełnosprawności.
Jesteśmy w fundacji dzisiaj Koocham i dzisiaj akurat mi przypadło sprzątanie chodników i liści. <laughs>
Zasadniczo wkręcam, jak zwykle. Wkręcam wszystko i wszystkich, skręcamy szafki. W tej chwili robimy szuflady. Realizuję się jako monter.
Składamy meble, dziewczyny sprzątają na ogrodzie, a w PFR-ze zajmuję się finansami w ramach Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych.
Cześć, dzisiaj skręcamy meble, no i ogólnie porządkujemy tutaj.